Kolejny film. Kolejny sprzęcik, tym razem coś takiego. Taki zabawnie wyglądający pendrive. Jest to TP-Link Archer T9UH. To jest taki na USB zestawik. Możecie go podłączyć pod komputer i macie kartę sieciową. Jakby Wam na przykład padła karta, która jest w komputerze, to taka awaryjna może być zawsze bardzo przydatna. No i co? Podłączymy to sobie USB 3.0. Oczywiście musimy to sprawdzić, także zapraszam. Takie powiem Wam, że to trochę sporawe się wydaje. Ale jak macie stacjonarnego kompa, stawiacie gdzieś na kompie, na biurku czy gdzieś na szafce u góry i macie Wi-Fi. Mi się akurat zjarała sieciówka w kompie. Co prawda mógłbym ją wymienić, bo mam zapasową, ale wyciąganie całej obudowy to trochę mi się nie chce, więc takie coś sobie pod USB 3.0 podłączę i będzie internecik szedł. A to takie jest fajniejsze chyba niż sieciówka w kompie, bo ja kompa mam na podłodze, ona jest zabudowana cała, żadnych antenek i tak mi łapała jedną kreskę, a na tym może być wypas. I zresztą moja stara sieciowa ze stacjonarki w trybie N tylko pracuje, a tu mamy tryb AC, więc no prędkość powinna być znacznie, ale to naprawdę znacznie wyższa. Ja sobie sprawdzę speed testa. Sprawdzę sobie speed testa. Dobra, podłączymy to pod USB. Oczywiście 3.0. Ja sobie tu speed testa tylko zaraz zrestartuję. Kartę zobaczę, czy mi wykryło w ogóle. I idziemy do speed testa. Ja wiem, że taki speed test to jest niemiarodajny trochę. Ja tylko tak na szybkiego sobie sprawdzę. Zobaczmy, ile to wyciągnie, proszę Państwa. Tryb AC. Tutaj mamy 200. A to podobnie idzie jak moja karta w laptopie, ta co jest zbudowana. Bardzo podobny wynik. Około 200 mega też wyciąga. Ogólnie to można sobie to całe tutaj rozebrać, tą całość tych urządzeń. To wyciągacie i wkładacie tutaj w USB bezpośrednio. O, tu jeszcze możecie otworzyć to, widzicie? Patrzcie, jaki wypas. I teraz jak sobie damy jeszcze raz speed testa, ciekawe, czy będzie miał wpływ to na speed testa. Z ciekawości właśnie chcę zobaczyć. Może kabel coś wytłumia, nie? Na pewno wytłumia trochę sygnału. No troszkę jest szybciej, no teraz widzę, że jest te 220 mega, 226, no. Jakaś tam różnica jest. 228, no. Tu mamy jeszcze jednego laptopa. Też połączymy w ten sposób najpierw. I podłączymy się pod USB-ka.
Jesteśmy już podłączeni. To jest starszy komputer, bo tutaj mamy procesor i5 trzeciej generacji. A tam mieliśmy na Dellu G3. Tutaj mamy nowszy procesor, bo tutaj jest i5 aż dziewiątej generacji. I o dziwo tutaj mamy troszkę wyższą prędkość. Komputery oczywiście są podłączone obydwa do zasilacza, nie są w żadnym trybie oszczędnościowym. Wszystko jest wyżyłowane na maksa. No to dobra, sprawdźmy sobie jeszcze bez tego ustrojstwa z kabelkiem. To jest przydatne, jak już mówiłem, do kompa stacjonarnego najbardziej chyba. I damy sobie teraz speeda. Zobaczymy z ciekawości, jak nam to zadziała. Będę miał trochę czasu, to serwer wytargam i zmierzymy to jakoś iPerfem. O, 267, czyli jednak bez tego ustrojstwa troszkę prędkość jest wyższa. No kabel też ileś tam na metr decybeli wytłumia, nie? Dobra, no super, fajne urządzonko. Prędkość jest całkiem przyzwoita. Moim zdaniem jest to całkiem dobra prędkość. Oczywiście by trzeba było sobie to jeszcze ogarnąć jakimś właśnie iPerfem, czy jakimś FTP-em nawet sprawdzić. No i wtedy byśmy otrzymali taki wynik już full wypas, może nawet pod 300 by się udało dojść. To jest taki mikrokomputer firmy Compulab. Jest to dokładnie Fitlet RMIA10 Barebone. Tutaj mamy całkiem fajny procesor, bo tutaj jest AMD A10 Micro 6700T, dwa porty gigabit Ethernet, eSATA, karta sieciowa pracująca w standardzie AC. No i jeszcze byśmy dodali jedną na USB-K, no to powiem Wam tak, to jest potęga. W połączeniu z takim czymś na USB pracującym w AC, a nawet dwoma, bo mam jeszcze jedno, można sobie całkiem fajny system zrobić. No, mogłoby to być całkiem ciekawe do jakichś nietypowych zastosowań. Dobra, myślę, że kończymy ten filmik. Kurczę, całkiem szybkie to jest, nie jest tak źle. 260 mega nam tu wyciągnęło, więc jestem zadowolony. Na następnym filmie sobie zrobię jeszcze jakiś taki eksperyment, że na przykład jedną radiówkę włożę na przykład do tego kompa, drugą radiówkę do tego i właśnie spróbuję je połączyć bez routera w taki tryb ad hoc, tylko muszę sobie jakiś sofcik do tego skołować, najlepiej open source'owy. Czasem niektóre karty mają możliwość przełączenia w taki tryb, ale nie wszystkie. A niektóre nawet jak mają, to lubią źle na tym trybie działać. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.